Zjednoczona Prawica po tym, jak otrzymała w wyborach prezydenckich i wyborach parlamentarnych duże poparcie z polskiej wsi, pokazała dzisiaj gest Lichockiej wszystkim rolnikom produkującym żywiec wołowy, produkującym drób, dostarczającym wreszcie to wszystko to, co do produkcji zwierzęcej potrzebne. Pod pretekstem tak zwanej ustawy o ochronie zwierząt wprowadzono ograniczenia w eksporcie drobiu, w eksporcie wołowiny, zakazując uboju rytualnego. Zakazuje się również z dnia na dzień produkcji zwierząt futerkowych, która to produkcja zdejmuje chociażby większość produktów, odpadów poubojowych z produkcji drobiarskiej, czyniąc drób tanim i konkurencyjnym w Europie. To jest skandal. Nie zostawimy tego jako klub Koalicja Polska, Polskie Stronnictwo Ludowe, wspólnie z Kukiz 15. Będziemy wspólnie z rolnikami walczyć o to, aby ta ustawa nie weszła w takim kształcie w życie. Jest jeszcze pan prezydent, wspólnie trzeba się upomnieć o polskie interesy. Skoro PiS i Zjednoczona Prawica zdradziła polskich rolników, trzeba dzisiaj, sięgając do wszelkich środków, zawalczyć o to, żeby w dobie kryzysu nie ucinać gałęzi, na której się osadza polska gospodarka.